Macie 10, 20 lub 30 tysięcy, chcielibyście zainwestować w nieruchomości i nie wiecie, czy to jest wystarczająco, czy można coś za to kupić. Postaram się wskazać Wam kilka kierunków w tym filmiku. Cześć, ja się nazywam Izabela Siwik, od 12 lat prowadzę biuro projektowe, w którym pomagamy inwestorom znaleźć grunty, przeanalizować, czy mogą tam na nich postawić to, co chcą i potem zrealizować swoją inwestycję z pozwoleniem na budowę lub zgłoszeniem. Jeżeli chodzi o inwestowanie właśnie takich nie do końca dużych kwot, to spokojnie damy radę znaleźć coś za 10 tysięcy, 20 lub 30 tysięcy, żeby mieć po prostu nieruchomość. Jeżeli chodzi o grunty, działki, to teraz to jest właśnie super czas na to, żeby inwestować. W niektórych terenach ceny bardzo, bardzo wzrosły i w dosyć krótkim czasie. Natomiast spodziewamy się jeszcze oczywiście <laughs> dalszych wzrostów. Jeżeli macie takie nieduże kwoty, to tak naprawdę możecie się oczywiście zorientować w swoim terenie, jakie działki można kupić za takie pieniądze. To, na co warto zwrócić uwagę, to po pierwsze, nie zawsze szukajcie tylko i wyłącznie działek budowlanych, bo na innych rodzajach gruntów również można zarobić, tak? Są to tak naprawdę działki rolne, działki rekreacyjne, działki siedliskowe, które nie zawsze można kupić, natomiast można jakby zawsze, za każdym razem je rozważyć. Jeżeli chodzi o inne działki, to są działki, które są po prostu bez prawa do zabudowy, ale na przykład może będzie można tam postawić albo pole kempingowe, albo pole namiotowe lub po prostu mieć pole dla dzierżawy, żeby rolnik je uprawiał. Także tak naprawdę możecie kilka różnych rodzajów działek rozpatrywać. Jeżeli chodzi o tutaj Warszawę i okolice, no to działki na przykład rekreacyjne przed pandemią to były ceny typu 40, pod Warszawą, nie w samej Warszawie, ale pod Warszawą to były około 25-30 tysięcy, można było już działkę rekreacyjną, taką małą 300 metrów kupić. Natomiast teraz już te ceny osiągają 40, 45, 50 tysięcy, w niektórych miejscach 60. Więc tak naprawdę no, są rzeczywiście te ceny w bardzo krótkim czasie poszły mocno do góry. To, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to działki, które nie mają miejscowego planu, czyli działki, o które trzeba wystąpić o WZ-kę, czyli warunki zabudowy. Wtedy możecie wystąpić o różne jakby rodzaje, czyli kupujecie działkę, która jest bez warunków zabudowy, przez analizę jakby okolicy Sprawdzacie, co tam jest, czy są budynki mieszkalne, czy to są raczej usługi, czy w ogóle działki po prostu pod rekreację. No i wtedy gmina wydaje Wam warunki zabudowy na to, co chcecie. Nie zawsze to jest osiągalne, natomiast po przejechaniu się po okolicy można o to wystąpić. Warunki zabudowy również dają możliwość podziałów, czyli jeżeli kupicie po prostu większy areał, można potem te działki dzielić po prostu i wtedy przy zakupie większego areału macie niższą cenę za metr kwadratowy i później po podziałach i ewentualnym doprowadzeniu mediów zarabiacie po prostu na tym, że te działki są w mniejszych kawałkach sprzedawane, a cenę możecie troszeczkę już podwyższyć. W tej chwili taki właśnie nurt, który widać sporo osób, które się interesują inwestowaniem w nieruchomości, to jest nurt działek właśnie letniskowych i takich indywidualnych. Tak naprawdę można na działki, które nie przynoszą jako takiego dochodu, czyli na przykład kupiliście teren i on sobie leży, bo czekacie po prostu na wzrost cen, żeby to sprzedać, to tak naprawdę na działkach również, tak jak na przykład na mieszkaniu na wynajem czy wynajmowaniu garaży, można zarobić, bo po prostu działki dzielicie na mniejsze. Nie trzeba ich dzielić faktycznie w księgach, tak, i w ewidencji. Może wystarczy je ogrodzić na mniejszych kawałkach i wynajmować po 500 metrów i tak naprawdę też macie już jakiś przychód na bieżąco, a dodatkowo jeszcze zyskujecie na wzroście wartości nieruchomości. Także tak naprawdę mając 10 tysięcy, 20 lub 30, spokojnie jesteście w stanie znaleźć w danym terenie działki właśnie, które są niekoniecznie są działkami budowlanymi, natomiast na działkach można zrobić. O jednej działce, której nie wspomniałam, są to działki leśne i te na działkach leśnych z kolei, jeżeli jest możliwość właśnie przecinki i jest możliwość wystąpienia o pozyskiwanie drewna, to również jest możliwość zarobku i możliwość inwestycji. Sama znalazłam chyba w około 25 km od Nadarzyna działkę 1,5 hektara leśną w kilku kawałkach oczywiście, która kosztuje 30 tysięcy, więc sprawa warta uwagi. I tak naprawdę też nie koncentrujcie się też tylko na tym terenie, który jest dookoła Was, bo można sobie po prostu te działki, które są takimi działkami, które mają sobie leżeć i czekać na wzrost cen, one mogą być też w innej miejscowości, mogą być trochę dalej od Was. Jeżeli nie będziecie musieli na tej działce nic robić, no to może ona być troszeczkę dalej. Niższe ceny działek są w województwach właśnie tych świętokrzyskim, podlaskim, także ewentualnie można też, jak ktoś mieszka w Warszawie czy okolicy, to można też po prostu dalsze tereny sprawdzać. Także to tyle. Proszę weźcie pod uwagę właśnie inne typy działek.
Nawet jak macie niewielką ilość pieniędzy, to też można zarobić na gruntach. Ale pamiętajcie, sprawdzajcie je przed zakupem. Także wielkie dzięki. Jeżeli podobało Wam się to, co mówiłam, to poproszę o subskrypcję.